Zadanie. Reszta z dzielenia liczby pierwszej przez dwadzieścia jeden jest liczbą złożoną. Resztą tą może być liczba i musimy sprawdzić tutaj podpunkty A B C. W zasadzie to zadanie można by było zrobić metodą prób i błędów, ale spróbujmy to zrobić w sposób obliczeniowy. Na początku przypomnijmy, co to jest liczba pierwsza. Liczba pierwsza ma dwa różne dzielniki, jeden i samą siebie. I tutaj mamy wymienione początkowe liczby pierwsze. Dodatkowo warto zaznaczyć, że jedynka nie jest liczbą pierwszą, ani też złożoną. Liczba złożona z kolei to liczba naturalna większa od jedynki, nie będąca liczbą pierwszą. No i tutaj masz przykłady liczb złożonych. Na początku chciałbym pokazać, w jaki sposób zapisujemy reszty z dzielenia w tego typu zadaniach. Otóż wyobraź sobie, że masz jakąś konkretną liczbę. Weźmy sobie jakąś dowolną liczbę pierwszą, na przykład dwadzieścia trzy i podzielmy ją przez dwadzieścia jeden, tak jak mówi nam treść zadania. No to ile mamy całych, a ile reszty? Wiemy, że w dwudziestu trzech mieści się jedna liczba dwadzieścia jeden i dwie reszty. Więc zwykle zapisujemy to jako dwie dwudzieste pierwsze. No i właśnie to wyrażenie w liczniku informuje nas o reszcie. Z punktu widzenia matematycznego bardziej będę potrzebował tutaj w tym miejscu za chwilę plusika, ale zauważ, że liczbę dwadzieścia trzy mógłbym zapisać inaczej. dwadzieścia trzy ma w sobie ile liczb dwadzieścia jeden? Jest jedna liczba dwadzieścia jeden plus dwie reszty. No i teraz spróbujmy uogólnić te dwa przypadki. Jeżeli mamy pewną liczbę p i dzielimy ją na dwadzieścia jeden, to wewnątrz liczby p takich liczb dwadzieścia jeden może być n, czyli pewna ilość. Dodać r, czyli reszta, dzielona przez dwadzieścia jeden. I ten zapis odpowiada właśnie temu zapisowi, temu przykładowi na liczbach z lewej strony. Z kolei jak zapisać ten zapis matematyczny? Pewna liczba p, czyli liczba p symbolizuje właśnie liczbę dwadzieścia trzy, ma w sobie pewną ilość dwudziestek jedynek. Więc napiszemy dwadzieścia jeden razy n i plus r reszty. Zależy od zadania, możemy zastosować taki uogólniony zapis lub taki, chociaż z reguły stosuje się częściej ten dolny. No i teraz przejdźmy do podpunktu A.
W zadaniu będę korzystał z tego drugiego zapisu, czyli nasza liczba P, wiedząc, że podczas dzielenia przez dwadzieścia jeden daje resztę szesnaście, no to możemy ją właśnie zapisać jako dwadzieścia jeden razy n i plus szesnaście. I teraz można by było zrobić taką tabelkę. E, tutaj napiszemy n, czyli kolejne liczby naturalne. N to jest jeden, dwa, trzy i tak dalej. Możemy wstawiać kolejne liczby. E, no właśnie, a jaka będzie literka P? Jeżeli tutaj wstawimy jedynkę, to dwadzieścia jeden razy jeden to dwadzieścia jeden plus szesnaście to trzydzieści siedem. I tu już napiszę plus, ponieważ otrzymaliśmy przykład takiej liczby, która podczas dzielenia przez dwadzieścia jeden daje resztę szesnaście. Zauważ, trzydzieści siedem podzielić na szesnaście to jest jedna całość plus ile reszty? Plus szesnaście reszty. Moglibyśmy oczywiście dwójkę wstawić tutaj w miejsce n i rozpisać dwadzieścia jeden razy dwa i plus szesnaście i sprawdzić, czy kolejna liczba będzie liczbą pierwszą. I tak samo możemy trójkę tutaj wstawić w miejsce n, trójkę wymnożyć przez dwadzieścia jeden i dodać szesnaście i sprawdzić, czy ta liczba jest liczbą pierwszą. Ale skoro już znaleźliśmy przykład takiej liczby, więc tutaj przy odpowiedzi A możemy napisać tak. Resztą może być liczba szesnaście. Teraz przejdźmy do punktu B. Liczbę P zapiszemy jako dwadzieścia jeden razy n, ponieważ tutaj ciągle mamy dzielenie przez dwadzieścia jeden, ale tym razem resztą będzie liczba dwanaście. No i tutaj w zasadzie moglibyśmy zrobić taką tabelkę jak w punkcie A, ale trzeba tu wykazać się sprytem i zauważyć, że obydwie te liczby występujące w zapisie algebraicznym są podzielne przez trzy. I trójkę wyłączymy przed nawias. dwadzieścia jeden n podzielić na trzy to siedem n plus dwanaście podzielić na trzy to cztery. Myślę, że widzisz, jak wymnożę trójkę przez nawias, otrzymam to wyrażenie z lewej strony. I co nam wyszło? Wiemy, że literka P jest liczbą pierwszą. P jest liczbą pierwszą, czyli ma tylko dwa dzielniki, jak, jak wspominałem na początku filmu. A tutaj z tego zapisu wynika, że oprócz jedynki i P występują także dzielniki w postaci trójki i tego nawiasu. Więc ta liczba nie jest pierwsza. Więc nie możemy znaleźć takiego przykładu, żeby reszta była dwanaście. Dlatego tutaj napiszemy po prostu nie.
No i w podobny sposób robimy punkcik C. Piszemy P równa się dwadzieścia jeden razy n plus cztery. Tutaj nic nie możemy wyłączyć przed nawias, więc podobnie jak w punkcie A wykonujemy tabelkę. Tutaj n, tutaj P i do tabelki bierzemy kolejne liczby naturalne jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Więc jak wstawimy tutaj jedynkę, otrzymamy liczbę dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden plus cztery to dwadzieścia pięć. Tutaj napiszę minus, ponieważ dwadzieścia pięć nie jest liczbą pierwszą. E, tutaj jak wstawimy dwójkę, otrzymamy dwa razy dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa i cztery, czterdzieści sześć. To również nie jest liczba pierwsza. Teraz wstawiamy tutaj trójeczkę, trzy razy dwadzieścia jeden to sześćdziesiąt trzy i plus cztery to sześćdziesiąt siedem. E, tutaj jest ok, napiszę plus, ponieważ sześćdziesiąt siedem jest liczbą pierwszą. Tutaj jeszcze przy liczbie czterdzieści sześć napiszę minus, bo te dwie liczby nie były pierwsze, więc szukaliśmy dalej. I liczba sześćdziesiąt siedem możemy napisać w sposób matematyczny, takie euro odwrócone. sześćdziesiąt siedem należy do liczb pierwszych. Więc znaleźliśmy przykład takiej liczby, więc cztery może być taką resztą. W odpowiedzi piszemy tak.